Cześć, z tej strony Kaper. Witam Cię na moim kanale. Chciałbym Ci przedstawić, co znajdziesz na moim kanale oraz jakie utwory będą na nim przetwarzane. Jakie gry oraz jeżeli Cię zainteresuje, <laughs> zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz zostawienia subskrypcji. To zapraszam do rozwinięcia. Skoro już się witaliśmy, to nie będę się witać. Mam na imię Kacper, mam lat 14, pochodzę z Podlasia, tak, beka, ha, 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 ha. Do tego moim hobby jest jeżdżenie na hulajnodze oraz do tego jeszcze na moim kanale będą się znajdować gry takie jak Unturned, CSGO, Minecraft, nie, nie będzie Fortnite'a. I to chyba wszystkie gry i Valorant jeszcze może się pojawić. Jeżeli chcielibyście oczywiście zobaczyć jakąś grę na moim kanale, prócz wymienionych, to oczywiście możecie zostawić komentarz i napisać, jakie gry oczekujecie, żebyście zobaczyli na moim kanale. Jest to filmik wstępowy. Jeżeli co się spodobało, a co nie, możecie napisywać śmiało. Pewnie napotkaliście mnie scrollując w dół na YouTubie, więc no ja już się dla was przedstawiłem. Jest to filmik ogłoszeniowy, jak już mówiłem. I chciałem jeszcze poinformować, że filmiki na tym kanale pojawiają się w sobotę oraz wtorki. Dlatego polecam zostawić subskrypcję na tym kanale i wyczekiwać nowych filmów. A teraz najczęściej filmy będą się pojawiać z Unturned, ponieważ teraz sobie ostatnio pogrywam i w najbliższych filmach niestety, ale nie będzie mojego głosu, ponieważ zepsuł mi się mikrofon, bardzo was za to przepraszam, ale naprawiłem, jak słychać, więc od już następnych filmów aktualnych będzie mikrofon działać, dlatego no, zapraszam do subskrybowania tego kanału i mam nadzieję, że tobie, tak właśnie tobie, spodobał się ten filmik wstępujący, więc dziękuję, do zobaczenia, cześć, cześć.